Ruchem. Yy, chciałem się zapytać, co dzisiaj cię skłoniło, żeby tutaj przyjechać?
Słuchaj Robert, co mnie skłoniło, żeby przyjechać? Sprawa wygląda tak, że środowiska ojcowskie powinny się wspierać, to jest raz. Dwa, e, nigdy nie dla alienacji rodzicielskiej. Jest to, jest to znęcanie psychiczne nad dzieckiem, e, przeciwko któremu ja protestuję, nie tylko ja, bo i protestujecie wy, i protestuje wiele ojców.
No nie, zaskoczyłem się tym, że wiesz, chłopaki odpowiedzieli, zrobiłem mu sto siedem fabuły, z bólem nieprzyjemnie.
I przede wszystkim być może te nasze inicjatywy podejmowane tutaj, czy we Wrocławiu, czy w Szczecinie, czy w innych miastach, czy w Warszawie, te manifesty doprowadzą do tego, że jednak gdzieś tam ktoś, ktoś wyżej zainteresuje się problemem alienacji, problemem znęcania psychicznego nad dzieckiem i doprowadzi do zmian, które, które powinny nastąpić, ponieważ kodeks rodzinny jest tak stary, e, że po prostu no nie, nie, nie pasuje do obecnej sytuacji, tak?
Że chyba, wiesz, wiecie, dwanaście wszystkie zawiadomienia moje dzięki dzisiaj Rzeszowa, a jutro jestem
Także zawsze i wszędzie będę popierał środowiska ojcowskie, nawet jeżeli e, uda mi się zmienić zabezpieczenie w końcu po, po prawie dwóch latach zbierania dowodów,
za dupy Pewno by siedził tego pajaca na Żoliborzu. Tak ja się domyślam.
Tak jak ja.
solidnych dowodów, o, możemy sobie ręce podać, w końcu po, po prawie dwóch latach zbierania solidnych dowodów, powtórzę, solidnych dowodów, e, wniosek o zmianę zabezpieczenia napisany na pięćdziesiąt stron, ponad sto czterdzieści wydruków, nagrań wideo i, i, i innych tego typu rzeczy trafiło w końcu do sądu, także teraz czekam na termin i głęboko wierzę, że w końcu to wszystko się pozmienia, tak?
Znaczy wiesz, on mnie nie, się nie pojawia, to jest znęcanie, Pojawia się, pojawia się tak śmieć jakiś przyjdzie, mnie nie ma, to wtedy się ostatnio pojawił, ale wydaje się, że ona jest teraz
Znaczy chciałem przywrócić tak troszkę pamięcią wstecz, yy, bodajże około roku temu. Yy, zostałeś, zostałeś, zostałeś yy, no, pobity pod komisariatem, ale zostałeś pobity tylko dlatego, że kochasz swojego syna.
Wiem, do czego chcesz, wiem, do czego chcesz wrócić. Tak, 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 to jest ta... Słuchajcie, no tak, to jest ta abstrakcja cała taka, że zostałem y, zaatakowany, pobity, y, spryskany gazem, moja partnerka została... Y,
Mało tak.
moja partnerka została także napadnięta przez partnera mojej żony tylko i wyłącznie dlatego, y, że po prostu kocham swojego syna, tak? I od tamtej pory, szczerze wam powiem, za dużo się nie wydarzyło. Dzięki uporowi mojemu, mojej, mojej, mojej obecnej partnerce, zaangażowaniu w to telewizji, zaangażowaniu w to prokuratury generalnej, zaangażowaniu w to ministra, ministra Ziobro, no o dziwo. Sprawa ruszyła naprzód, prokuratura wszczęła śledztwo spod paragrafu poddania innej czynności seksualnej, także ta sprawa idzie naprzód, jest bardzo rozwojowa i na pewno przy takim nagłośnieniu nikt jej już nie zamiecie pod dywan. Natomiast abstrakcją tego wszystkiego, tego wydarzenia sprzed roku słynnego zresztą, jest to, że to mi zostały przedstawione zarzuty napaści i pobicia, a, a osoba, która mnie spryskała gazem i, i mnie po prostu pobiła, No, śledztwo wobec niej zostało umorzone. <laughs> Także, także abstrakcja polskiego prawa numer jeden.
Jesteś z nami tutaj dzisiaj ze swoim synem, ale
Przepraszam was, fałszywe oddziały ze S P O P G,
Tak.
tylko y, to jest symbolicznie, to są twoje zdjęcia.
za to, że uniemożliwiliście mi moje widywanie z dzieckiem się. Przepraszam za to, że szkodzicie mojej rodzinie, dyskryminując mnie i niszcząc moje dobre imię.
No tak de facto yy, powiem, że to są zdjęcia z naszych, z naszych spotkań, które się odbywały yy, na bardzo fajnym, fajnym poziomie.
Przepraszam za to, że umiem myśleć i chcecie zniszczyć to, co jest mego życia kolebką. Przepraszam, że jestem walczącym ojcem.
Ja zresztą muszę dopowiedzieć, że ja walczyłem też, żeby na spotkaniach był obecny kurator, bo mi zależało po prostu na tym, żeby na zarzuty mojej, mojej jeszcze żony odpowiedzieć w sposób najprostszy, czyli po prostu przedstawić fakty i prawdę, jak wygląda.
I was przepraszam, korumpatorzy, że walczyłem i się nie przyznałem, gdy na siłę manipulowaliście przeciwko mnie dowodowym materiałem. Przepraszam was, czarna mafia, za to, że się poddałem, mimo że ciągle grozicie mi celą i kartami.
I muszę stwierdzić, że kilkunastu niezależnych kuratorów e, sporządziło notatki z naszych spotkań.
Przepraszam was za te łapówki, co łapy po niebie ciągnęliście, a potem nawzajem bandyci się chroniliście.
Są to notatki po prostu perfekcyjne.
Przepraszam, że jestem walczącym ojcem.
Tak, tak, tak to wygląda.
I ciebie,
Od, od...
I pomimo, pomimo tego dobrego kontaktu z synem, pomimo tego, że syn y, tęskni za tobą, nie możesz się z nim widzieć.
Korzukardo, przepraszam, że wyłudzasz pieniądze od dziecka mego i za to, że w sądzie wychodzisz na głupiego, nie znając przepisów, myśląc, że jesteś cwany złodziejski kolego.
Nie mogę się wydawać tylko ze względu na decyzję żony, pomijając to, że ja mam zabezpieczone prawnie kontakty sądowo.
Przepraszam za to, że dyplom masz za masło i jaja, lecz pusty jest łeb twój, gdy rozpoczyna się sądowa aria.
E, otrzymuję zawsze odpowiedź jedną: to zostanę ukarana przez sąd, to niech sąd decyduje, zostanę ukarana przez sąd.
Przepraszam, że klient twój musi pisać zażalenia, gdy się ośmieszasz, tworząc fałszywe pozwy i oskarżenia. I ciebie przepraszam, granatowy bandyto, że dla ciebie ważniejsza kariera i pełne koryto.
Także jest to, jest to paranoja. System, system sprawiedliwości w Polsce nie funkcjonuje, ponieważ na Zachodzie coś takiego by nie miało miejsca, żeby przez, przez tyle czasu alienować dziecko, bo nadmienię, że ja od dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego nie spotkałem się ze swoim synem ani razu.
Przepraszam, że bijesz mnie na oczach mego dziecka, bo chroni cię twój mundur, ty gnido zdradziecka. Przepraszam, że robisz obławę na mnie, traktując mnie jak przestępcę, nie wiesz, że jestem ojcem i walczę o swe dziecko.
Czyli jesteś za tym, żeby, bo jest nowa ustawa odnośnie zmiany kodeksu rodzinnego, jesteś za tym, żeby wprowadzić karanie rodzica.
Przepraszam, że łamiesz prawo, atakując mnie cwaniactwem i chęcią popisu i się ustawą zasłaniasz, nie znając przepisów. Przepraszam, że jestem walczącym ojcem.
Jak najbardziej. Jak naj... Wydaje mi się, że gdyby yy,
Ciebie, togowy bandyto, przepraszam, że walczę o swą córkę i syna, gdy zgrywać chciałeś w innej sprawie sukinsyna.
Znaczy, w tej ustawie jest punkt, gdzie alienacja ma być zapisana jako dwieście siedem, czyli znęcanie psychiczne.
Przepraszam cię za to, że się odzywam i jestem tatą, a ty poniżając mnie na sali jesteś zwykłą szmatą.
znęcanie psychiczne. I yy, powiem wam, powiem ci, Robert, że tak powinno zostać zrobione, dlatego że długotrwała alienacja rodzicielska doprowadza, może doprowadzić w przyszłości dziecko nawet do, do, do choroby, jaką jest schizofrenia.
Przepraszam cię, faszystowski pomiocie, że gnoisz mnie dalej, skazując bez dziecka na dożywocie. Przepraszam cię, gnido skorumpowana, że się z prokuratorem układasz od rana. Przepraszam cię też za twój immunitet, co chroni cię zawsze przed sprawiedliwości biczem.
Długo, długo, długotrwająca alienacja rodzicielska może doprowadzić dziecko do tego, że one w dorosłym życiu nie będzie potrafiło stworzyć swojego związku partnerskiego i nie poradzi sobie po prostu w dorosłym życiu, ponieważ nie będzie miało ojca jako męskiego wzorca i nie będzie w stanie podejmować tak racjonalnych decyzji, jakie podejmują dzieci mające kontakt z obojgiem rodziców, i jest to
Przepraszam cię, pajacu resortowy, co za błazna robisz przed bokami stołem. Przepraszam, że jestem ojcem walczącym. Przepraszam cię również, że zabijasz me dzieci, gdy przepisy i prawo traktujesz jak śmieci. Przepraszam cię także, przestępco w todze, że wszystko i tak byś musiał
Znaczy, ja,
potwierdzone.
robić na jednej nodze.
ja bym powiedział, że nawet już teraz się spotykamy z tym, że chłopczyk wychowywany przez tylko mamę to jest taki troszkę dziewczęcy.
Przepraszam cię także za twój kompleks Boga i twój kolega korumpator do sądu przeniknie. Przepraszam, jestem ojcem walczącym. Na koniec przepraszam, że masz taką władzę i na razie do więzienia cię jeszcze nie wsadzę.
Yy, tak, tak. Tu, tu znowu trzeba się cofnąć do tego, co powiedziałem. Nie ma męskiego wzorca, a y, nigdy konkubent, y, konkubent czy y, nowa partnerka, jeżeli chodzi o mężczyznę, nie zastąpi rodzica, tak?
Ale obiecuję wam prostackie nie jedno, nadejdzie taki dzień.
I nie zastąpi tego wzorca. Także y, w stu procentach jestem przeciwko alienacji rodzicielskiej i nawet jeżeli uda mi się wygrać, w co serdecznie, głęboko, przepraszam, wierzę, y, nigdy nie będę alienował swojego dziecka, dlatego że jest to, jest to po prostu zbrodnia na dziecku, tak? Jest to zbrodnia na dziecku.
No ja na przykład przy swoim synu nigdy nie powiedziałem złego zdania na jego mamę.
I tak powinno być, tak powinno być.
Druga sprawa, To chciałem poruszyć temat odnośnie przedszkola.
Mhm.
Czy przedszkole ci jakoś utrudniało to?
Słuchaj, cofając się, bo mój syn w tym roku będzie kończył osiem lat, dziewiątego sierpnia, całkiem, całkiem, całkiem już, już, już mało czasu do tego, do tego momentu zostało, ale kiedy chodził do przedszkola, przedszkole w sposób w pewnym stopniu utrudniało mi, tak, i informacje, i możliwość spotkania z dzieckiem przyczyniało się do, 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 do tego problemu alienacji, czyli można wprost powiedzieć popierało bezprawie, tak, jakim jest izolowanie dziecka od drugiego rodzica. Na chwilę obecną mój syn chodzi do szkoły do pierwszej klasy. Jeżeli można to nazwać, że on chodzi do tej szkoły, ponieważ
No w tym momencie nie chodzą.
yy, nie, właśnie nie, nie, nie chodzi o pandemię, która, która jest na chwilę obecną. Chodzi mi ogólnie od, od, od początku, od początku.
Czy Państwo zdajecie sobie sprawę, że w Polsce batalia sądowa o dzieci trwa średnio od trzech do pięciu lat i w tym czasie dzieci nie wiedzą jednego rodziców?
Przepraszamy, stanęliśmy koło głośnika.
To tak zwana alienacja rodzicielska i krzywda psychiczna na dziecku.
Sprawa wygląda tak, że od początku września dwa tysiące dziewiętnastego, czyli gdzie nie było pandemii, gdzie nie było koronawirusa, no mój syn owszem chodził do szkoły, ale no był w niej gościem, tak?
Jesteśmy tutaj po to, żeby Państwa uświadamiać, pokazać, w jakim cierpieniu są na psychowane dzieci, przez to tylko, że polski wymiar sprawiedliwości jest taki nieudolny.
<laughs> Był w niej gościem. Nie chcę zdradzać tutaj za wiele szczegółów, ponieważ wiem, że strona przeciwna, moi oponenci mnie oglądają i starają się wychwycić każde moje słowo, które później wykorzystają przeciwko mnie albo przygotują się, przygotują sobie odpowiedź na, na zarzuty, które kieruję.
A tę nieudolność charakteryzuje tylko i wyłącznie batalią o finanse. Ten rynek jest warty dwadzieścia jeden miliardów złotych rocznie i niemnieccy sędziowie i mniej powiązani ludzie mają o co walczyć.
Także powiem wam tak, mój syn jest gościem w szkole.
Dlatego jesteśmy tutaj po to, by powiedzieć stop alienacji rodzicielskiej.
Gdyby nie pandemia koronawirusa, to być może już by nawet szkoła się tym zainteresowała.
Dzieci powinny mieć dostęp do jednego i drugiego rodzica. To jest ich prawo i obowiązek, podobnie
Także
Czyli pedagodzy nie są odpowiednio szkole, szkoleni co do...
jak prawo i obowiązkiem jest
pedagodzy w ogóle nie są szkoleni.
dwoje rodziców.
Muszę zaznaczyć tylko, że udałem się do szkoły na spotkanie z wychowawcą w tamtym roku. Bardzo miło zostałem powitany przez tą panią. Jest to starsza pani, widać zna, zna życie. I ta pani udzieliła mi informacji. Udzieliła mi informacji takie, o które prosiłem. Mam dostęp do dziennika elektro, elektro, elektronicznego, także wiem, co tam się dzieje. Ale może raczej powiem, wiem, że nie wiem, co się dzieje, ponieważ, no tak jak wspomniałem, mój syn w szkole jest gościem, tak? Jest inteligentnym dzieckiem, <laughs> naturalnie, ale jednak pierwsza klasa jest to podstawa, ponieważ jest to przygotowanie do dalszej edukacji dzieci.
No nie tylko pierwsza klasa, ale też już w przedszkole wcześniej.
Tak, tak, ale jest to, jest, zgadza się, zgadza się. Do, do przedszkola mój syn też, też chodził sporadycznie, tak? Także
Kontakt z rówieśnikami jest ważny.
yy, yy, powiem ci tak, yy, to co już wspominałem, przede wszystkim chodzenie do szkoły w tak małym, młodym wieku yy, sprawia to, że dzieci budują pierwsze przyjaźnie, tak? Pierwsze przyjaźnie, poznają kolegów, z którymi yy, często jest tak, że ci koledzy od pierwszej klasy towarzyszą później w życiu dziecka, tak? Czyli dziecko nabiera pewności siebie yy, i, i, i po prostu yy, może się przywiązać do jakiejś grupy, tak? Są, yy, są, są różne pozytywne aspekty chodzenia do szkoły i przede wszystkim przebywania w, gro, w gronie dzieci, tak? No, Ta, tak to wygląda. No, każdy z nas był mały, każdy z nas stawiał pierwsze kroki, czy to, czy to w przedszkolu, czy to, czy to w szkole i każdy z nas gdzieś w tych okolicznościach szukał, szukał i, i kolegów, i koleżanek, bo
Czy nie, czy nie jest tak przypadkiem, że jeżeli yy, mama twojego syna, yy, chcąc izolować cię od niego, yy, specjalnie nie, nie dawała dziecka do przedszkola i teraz szkoły?
to jest, to jest bardzo możliwe, że, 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 że tak to wygląda, ale ja bym inaczej tu, ja bym postawił troszkę inną tezę. Otóż yy, moja jeszcze żona jest podróżniczką. <laughs> Uwielbia podróżować, jak się okazało po ośmiu latach.
Też jakaś forma edukacji.
<laughs> Też jakaś forma edukacji, tak. Także, yy, także myślę, że to raczej jest yy, po prostu wygodne życie, że, że można dziecka nie zaprowadzić do szkoły, można sobie podróżować tu i tam i, i powiedzieć, jakoś to będzie, nie? Jak, jakoś to będzie, jakoś to będzie. Przede wszystkim musimy sobie powiedzieć jedno, że w mojej sytuacji, w której się znalazłem, pierwsze skrzypce gra konkubent żony, także ja nie walczę tylko z alienacją rodzicielską, nie chcę powiedzieć, że walczę z, ze swoją żoną, dlatego że absolutnie, jeżeli chodzi o dzieci, nie, nie można tego nazwać walką, ale gdzieś tam toczę, toczę jakąś potyczkę z żoną, e, z żoną, toczę potyczkę z alienacją rodzicielską, toczyłem potyczkę z sądami, z policją, e, ale ja też toczę przede wszystkim i potyczkę z nowym konkubentem żony, tak? To głośna sytuacja, o której wspomniałeś, napaść, pobicie mnie przed samym komisariatem policji we Wrocławiu, e, przede wszystkim z pełną dozą odpowiedzialności skorumpowanych policjantów wypuszczających przestępców służbowym wejściem. Nie chcę mówić nazwisk, e, ponieważ, e, ponieważ zostawię to dla siebie. Ta Oczywiście sprawa jest w toku, dlatego że mija prawie rok od tej sytuacji.
No ale jest to do, udokumentowane i poszło,
Przez ten rok ja nie zostałem nawet przeproszony w jakimkolwiek stopniu przez policję we Wrocławiu, przez tą antypolicję, bo to dla mnie nie są policjanci, to są ludzie po prostu, yy, którzy może fartem gdzieś liznęli troszkę, troszkę yy, wiedzy i dostali się do policji.
jednocześnie popełniałem przestępstwa.
Jednocześnie popełniałem przestępstwa. Ja byłem nagrywany, ja byłem nagrywany i ludzie, którzy ze mną byli, na prywatne telefony policjantów. To jest udokumentowane. Sprawa na chwilę obecną także poszła, bo odczekałem sobie troszkę czasu, tak? Odczekałem sobie troszkę czasu, mija prawie rok i po roku uderzam, sprawa poszła wyżej, wyżej, sprawa poszła także do Ministerstwa Sprawiedliwości. Sprawą na chwilę obecną jest zainteresowany T V N Uwaga. Jestem, jestem w trakcie korespondowania z, z dziennikarzami. W sprawę, jeżeli chodzi o sprawę napaści na moją partnerkę, weszły już media, bo już Radio Wrocław weszło, weszła Uwaga T V N, wiem, że oni już się kontaktowali z rzecznikiem policji i tak dalej, i tak dalej, także to wszystko ma charakter rozwojowy. Gdyby nie sytuacja z pandemią w Polsce, zresztą i na całym świecie, zapewne już niektóre sprawy by znacząco posunęły się do przodu, ale co się odwlecze, to nie uciecze. Trzeba walczyć i przede wszystkim sprzeciwiać się alienacji rodzicielskiej, tworzyć coraz więcej właśnie tego typu eventów, które będą
Znaczy trzeba uświadamiać ludzi.
Tak, ten, będziemy uświadamiać ludzi o tym problemie, bo co z tego, że e, dzisiaj uda ci się, dzisiaj będziesz miał dziecko, wszystko, twoja sytuacja się zakończy. Co z tego, jak zaraz przyjdzie kolejny setek osób, które mają ten sam problem, tak? I dopóki nie zmieni się sytuacja prawna w Polsce, dopóty będzie coś takiego się działo. Bardzo fajnie, że powiedziałeś o tym, żeby uznać alienację za przestępstwo z artykułu dwieście siódmego, czyli znęcania się psychicznego nad, no, w, ty, w tym przypadku nad dzieckiem. Moim zdaniem, jeżeli taka jedna, druga mamusia pójdzie chociaż na tydzień, na dwa do zakładu karnego,
Znaczy w tym przypadku to jest tak, że właśnie tak jak u ciebie yy, kara finansowa sobie wkładają głęboko w żać.
mm, kara finansowa w ogóle nie, kara finansowa w ogóle nie wchodzi w grę, dlatego że ja mam sprawę o, o zadośćuczynienie za brak kontaktów. Tam kwota wyszła horrendalnie duża, to jest kilkadziesiąt tysięcy złotych, ale po tej kwocie nic, nic mi, bo ja pieniędzy nie potrzebuję, ja potrzebuję kontaktu z dzieckiem, potrzebuję uczestniczyć.
No żadne pieniądze nie, nie zrekompensują tego.
Oczywiście, oczywiście nawet gdybym dostał milion, dziesięć milionów, te pieniądze nie są, yy, te pieniądze nie są niczego warte, tak? Najważniejsze, co jest yy, istotne, to jest przede wszystkim kontakt z dzieckiem, uczestniczenie w jego wychowaniu yy, i dawanie mu pozytywnych wzorców.
Dzisiaj mamy pierwszego czerwca, Dzień Dziecka.
Tak to wygląda i zmienić możemy to tylko manifestami, eventami tego typu, protestami, bo nic innego tutaj powiedzieć
Czy wiecie Państwo, że kilka tysięcy dzieci w Polsce nie będzie dane zobaczyć drugiego z rodziców?
Trzeba uświadamiać
Kilka tysięcy
nie można.
ludzi.
rodziców nie będzie mogło przytulić dzisiaj swoich dzieci, nie będzie mogło wręczyć im prezentu.
Uświadamiać, tak. Ja się cieszę w Szczecinie, <laughs> to muszę powiedzieć, w Szczecinie przed sądem, gdzie się odbywa moja rozprawa.
Tylko dlatego, że dzieci nie są izolowane.
Zrobiliśmy też taki mały event, przyjechali chłopaki z Koszalina i, i, i rozdawaliśmy zresztą te same ulotki, te same ulotki rozdawaliśmy.
Często, gęsto pomagają przy tym sądy rodzinne, względu na procederach wyznaczania
Mogę?
Jak najbardziej.
kontaktów trwa od trzech do pięciu lat.
Czym jest alienacja rodzicielska?
W tym czasie dochodzi do przemocy alienacji
Okej.
Rozdawaliśmy te same ulotki i pomyślcie sobie, że wychodziła jedna, jedna pani sędzia, nie moja akurat, ale wychodziła jedna pani sędzia, rozdałem jej tą ulotkę, a ona była w wielkim szoku, co to jest alienacja rodzicielska.
rodzicielskiej, dochodzi również do zaniku więzi rodzinnej bardzo często. Jest to tak zwana przemoc na życie, przemoc która powinna być penalizowana. Uświadomić, dzisiejszy dzień jest szczęśliwy, ale to dla wszystkich dzieci, nie dla wszystkich rodziców.
Także o czym my tu mówimy, jeżeli yy, ludzie, yy, którzy wydają orzeczenia, wydają wyroki, nie wiedzą, czym jest alienacja rodzicielska, no to naprawdę yy, społeczeństwo polskie jest uświadomione yy, nawet nie w jednym procencie, tak, czym jest ten problem. Tak to wygląda.
Nie bądźcie na to obojętni.
No dobra, dziękuję.
Dzięki.
Zapamiętajcie, że alienacja to